Witajcie ziomeczki, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na modyfikacji Red Flood jako Austria. No, zrobiłem sobie trochę małą przerwę, więc już prawie nie pamiętam, co robiliśmy. Musiałem sobie trochę przypomnieć. No i zauważyłem, że przez to, że jest bardzo mało odcinków, dużo widowni zgadują, że... Bo nie patrzyłem na statystyki, ale zgaduję, że anglojęzycznej po prostu przybyło na mój odcinek, widząc, że Austria i nie czytając tytułu do samego końca. Więc dla nich mam tylko same I'm sorry. Eee, no to już kontynuujemy. Dowiedziałem się o takim bugu, którym nie wiem, czy to jest trzydziesty ósmy czy trzydziesty dziewiąty, chyba trzydziesty dziewiąty, że gra crashuje dlatego, że chce przenieść flotę francuską chyba do pewnej, pewnej miejscowości, całą flotę, powodując wielkiego kracha. E, widziałem, że na, u większych youtuberów, którzy mają lepszy sprzęt, to naprawdę był, był problem. Dlatego zrobimy wabank i spróbujemy zaatakować trzecią międzynarodówkę. Jeżeli się nam nie uda, to koniec serii. Jeżeli nam się uda, to też koniec serii. <laughs> Więc tak, e, będę potrzebował zrobić oczywiście o te dwa fokusy oraz później pójść do Brytyjczyków. Powinienem zdążyć na czas. Ogólnie teraz chyba gra powinna chodzić szybciej. E, bo chyba ostatnio było to spowodowane dlatego, że... Nie wiem, czy szybciej teraz chodzi, czy nie. Że trochę, trochę miałem przygrzany komputer. <laughs> Możliwe. Możliwe. Dlatego teraz będę musiał, bo robię sobie takie sesje A F K, żeby na moich niektórych farmach w Minecrafcie, tak, gram w Minecrafta, żeby dostać trochę premii. Widzę, że oni dziwnym trafem zdobyli po tym, jak wszystkie wojska popłynęły, tutaj popłynęły, przybyły, jakieś więcej poparcia. E, ogólnie teraz czekamy na wszystko, co możemy. E, będziemy wszystko robić. E, to też zrobimy sobie, bo to jest na pewno potrzebne nam. I z produkcją. E, jak tam forciki? Forty jeszcze musimy pobudować. E, znowu gra chodzi jak słaba, ale e, tak już jest. Już mówiłem w wcześniejszych odcinkach, to jest wina tak naprawdę tego, że oni pomyśleli sobie, o, fajnie by było dodać masę państw, które będą powodować wielkiego laga.
Zastanawiam się, czy naprawdę e, bronić Szwajcarii. No niby walczyliśmy tam jak lwy, ale tak naprawdę to tam nic nam nie jest potrzebne. Z tego co widzę, e, oni wysłali na naszą granicę dużo pancerów, ale na granicy, gdzie mamy, będziemy mieć fortyfikacje, które <laughs> oczywiście dla nich nie skończą się za dobrze. Eee, Okej, dostaliśmy masę fabryczek. Więc tak, robimy teraz antyniemiecką e, ścianę. I wszystko wysyłamy do tego. No, wszystko. Potrzebujemy masę tych karabinów oraz masę tego. E, od kogo możemy? Mamy tuż dużo aluminium. Widzę. E, możemy od was wziąć. E, będziemy mieć małą budowę, więc na razie sobie zostawimy jedną fabrykę. Może gumę sobie trochę zmniejszymy i weźmiemy sobie trzy fabryki żelaza, żeby nam tylko to robiło, bo potrzebujemy dużo fabryk, żeby nam szybko budowało naszą obronę. Bo jeżeli nie wybudujemy za szybko, będzie źle. Bardzo źle. I jak widzę, pokazuje, że jest słabo. Naszych górali nawet. O matko, mają dwa czołgi. <laughs> Nie dziwię się. Więc myślę, że część wojny to będzie po prostu czekanie na cud. Oraz na krach. Jak wyjdzie krach, to będzie słabo, bo nie wiem, co się stanie z nagrywką. Dlatego myślę, że przed trzydziestym dziewiątym, jeżeli zauważę, bo możliwe, że nie zauważę, e, zrobię sobie po prostu zapis gry. I zobaczymy. Zawsze mogę chyba im usunąć flotę. Czasami to robiłem, kiedy mi się po prostu grałem tak dla siebie. Nigdy w serii. Nigdy, nigdy. Teraz jest zła cisza. To jest źle, kiedy jest cicho. <laughs> Ale z kim bym rozmawiał, jeżeli jest to tylko seria single player? Może jakbym z kimś zagrał. Ktoś tam kiedyś mi napisał, że o, fajnie by było z tobą zagrać. Po czym usunął komentarz. Tak. To jest historia z życia wzięta. W ogóle też <laughs> czasami to takich w komentarzach mam maniaków trochę, że ludzi takich, którzy wiedzą trochę. Na przykład na temat Old World Blues to mam kilku takich, którzy tam piszą. Znaczy ki-, kilku, chyba dwóch albo trzech, nie wiem. Na pewno jeden się bardzo udziela, przez co dziękuję bardzo. Jesteś moim najbardziej aktywnym widzem. Więc tak, jeżeli chodzi o front węgierski, który jest w sumie naj, najważniejszy. On tutaj nie ma żadnych fortyfikacji, się przydało, bo widzę, ile tutaj już napchali tego. Yy.
I to wszystko. Eee, oczywiście to my wy, wy, wy właśnie chcemy wypowiedzieć wojnę, więc aż tak źle to nie jest. Eee, przydałoby się trochę do ataków i w ogóle wszystkiego porobić. Mhm. Ogólnie jak gram, to tak dla mnie mało F P S ów to nic nie, nie robi, ale jak oglądam później, to już jest źle. To tak brzydko wszystko <laughs> jest. Ogólnie jak tam się trzymają. Dlaczego Paryż się nie nazywa Paryż? Co nie poszli? Że się Paryż nie nazywa Paryż. Fast life. And feminism. <laughs> Tak, to jest ta ścieżka szybkości, tylko nie wiem, o co chodzi w tym. To jest jakiś w ogóle pogląd na życie, czy coś takiego, że szybko, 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 wszystko szybko. Mhm. Ogólnie coś się dzieje, znaczy się na pewno są wojny, ale jakie? E, e, Wło-, włoska. Japońska, e, hiszpańska. No można już robić kolejną artylerię. E, Okej. I chciałem sprawdzić ostatnia i ta w południowej Ameryce, która ciągnie się od samego początku, jest bardzo wolna. Jakbyście się chcieli mnie spytać, co ja bym zmienił, że co ja bym tak usunął, to bym usunął. Te wszystkie małe państewka. E, tutaj może Zjednoczony Kaukaz zrobił. Czy tutaj jest Stalin? Nie. Jeżeli nie ma Stalina, to jest słabo. Fajnie, że jest ten facet. Nie wiem, dlaczego on się ciągle pokazuje właśnie w każdej modyfikacji, ale fajnie. I może trochę Chiny bym zmniejszył do jakichś mniejszych właśnie warlordów. A tak to wszystko chyba jest fajnie. To jest dziwne. Dlaczego są dwie Australie?
Znaczy się chyba jest jakiś taki podział, że tutaj mieszkają farmerzy, a tutaj ci bardziej producenci i wszyscy przedsiębiorcy. I raczej ta linia to nie jest jakaś naturalna. Belgia tutaj też straciła. Stanleyville i Bugandę. A nie, bo był ten cały e, rewolucja, to może im po prostu zabrano. No ale nic ma Stanleyville. Kongo nie ma no, własnej nazwy. Okej, mamy już mur. Szybko idzie. Więc teraz musimy e, musimy naprawdę tutaj trochę porobić. Fajnie jakby te przemowy byłyby trochę takie powtarzane, ale one są jedno, jedne i tyle. Mamy w sumie za mało ludzi, ale budowa jednostek trochę zajmuje. Potrzebuję fast boyów, żeby oni szli na tutaj na front. Może się trochę poćwiczcie, przed wojną się wam wyłączy. Mhm. No teraz to dostałem totalnego spadku F P S-ów. Ale czas jest szybszy teraz. Tak, zacząłem mówić o nich, że są szybsi i czas się przyspieszył. W ogóle tutaj chyba nie ma nic takiego, żeby wrócić do norm-, normalności. W takiej w rozumieniu e, wrócić do normalnej Francji, republikańskiej, a nie jakichś dziwnych rzeczy. Tutaj w ogóle jacyś chcą heretyków robić. Tutaj może zostać Francją isl-, islamistyczną. To jest dziwne.
W sumie ta lewa jest najbardziej normalna. Bo to są futuryści i oni nie chcą jakichś dziwnych rzeczy i siedzą na nogach. <laughs> Siedzą na nogach. Stoją na nogach. Okej, w ogóle mój mur to już chyba... Jeżeli jego opuszczę, to wtedy on dopiero padnie. No te czołgi niemieckie, one są jednak trochę straszne. I się tak pytam, jak? Skąd oni mają tyle czołgów? Nawet w podstawce nie jest coś takiego, że oni produkują czołgów. Co wyście zrobili z A I? Dlaczego on produkuje, nie wiem, masę czołgów? Dobra, myślałem, że już coś się stało, a po prostu miałem jakieś zwiechę. Mm-hmm. Więc może byśmy porozmawiali o... Może o tym? Nie. To się nazywa e, Komisja Cieśniny. Nie chcę o tym mówić. To jest dziwne. Tutaj mamy Kurdów i Asyrię, którą nie wiem, to są chyba Kurdowie turcy, tureccy. I Azerbejdżan, który nie jest w Azerbejdżanie. Azerbejdżan jest tu. O co chodzi? Dlaczego wy nie jesteście tam, gdzie powinniście być? Mamy tutaj tego generała. On chyba jest w podstawie? Może. Nie, nie. On nie jest. Abdullah pierwszy. No, Syria to jest jakaś monarchistyczna. Tutaj mamy dziwnego pana, który zgaduję, że nie mieszka w pałacu, tylko w, w swojej chałupie. No tutaj się postarali, co... O. <laughs> Winston Churchill tutaj jest. Nie spodziewałem się, że go spotkam. Czy, e, czekaj. Czy Nepal ma... Nepal ma mnóstwo prowincji. No niektóre z tych postaci kojarzę, są w podstawie. Dlaczego wy nie jesteście razem? Jaka jest historia za tym? Ale to już są niektórzy, którzy, no tego to nie kojarzę, których w ogóle nie znam. To państwa to jeszcze rozumiem, ale już Yunan to tak, rozumiem, że powinien być.
To jest Japonia. W ogóle gdzie teraz Japonia? Już myślałem, że ona jest gdzieś tutaj. A, w Nagasaki nadal jest. E, dziewiętnaście dywizji. Nadal mają dużo fabryk. Bym sobie pograł nimi, tylko że wiecie, to... Może jak już wszystko naprawią. Właśnie, jak tam Złotorosja. Chciałem zobaczyć ich fokusy. Wiem, że niektóre mają, to na przykład oni mają. Tutaj też, tylko że nie mają lokalizacji i w ogóle miniaturek. W ogóle coś... Oni, oni to robią, a to nawet nic nie robi. To jest jeszcze taki element, nie wiem. Oni to nazwali alfą. Dla mnie to jest jeszcze prealfa. Przy alfie to może by nic, nic przy takich państwa nie dawali. Okej, bo mamy już tutaj sto pięćdziesiąt punkcików, a możemy to użyć na... Nie, ponieważ mamy error missing party name error missing. No, War Economy chyba nam się uda, kiedy będziemy mieć. Dobra, więc niedługo dostaniemy tę protekcję, tylko że to co to nam to da. Eee, więc może... Może będziemy bronić nas. To możemy wziąć. I wysłaliśmy im decyzję i nic się nie stało. Jej. Zrobiliśmy ten cały, cały właśnie cel narodowy, żeby dostać takie nie, nic nie dostaniecie od nas. Odczepcie się. Mógłbym dać... E, gdzie to jest? Offer join. Naprawdę potrzebuję więcej niż zero. Tutaj powinno być tyle, tak jak w Kaiserreichu. Bierzcie coś z dobrego z Kaiserreicha przynajmniej. Nawet ja to robię w swojej modyfikacji. Okej, na razie się trzymamy. Chociaż nie jesteśmy w wojnie. Fajnie powiedzieć, że się trzymamy, póki nie jesteśmy w wojnie. He, he, he.
O mój Boże, oni Prusy zajęli. Jak? Bez wojny? W ogóle jak tam są rozwinięci? My chyba nadal widzimy ich, co tam robią. Dortchborg. Już się bałem, to mnie przestraszyło. Czytałem sobie cele narodowe. No Niemcy są nawet ciekawi, tylko że niektóre te drzewka są zbyt O P. Naprawdę. I to jest takie... Patrzysz na jedno drzewko, później patrzysz na drugie i one się nie przeflaka-, przeflakają, przeplatają. Modyfikacja właśnie powinna polegać, nawet to jest w normalnej grze, że dwie rzeczy powinny przynajmniej być razem ze sobą. Yy, może już coś porobimy. Może masz mas adult? Albo nie, to. Mhm, widzę, że trochę poczekam sobie. Więc już zakończę ten odcinek. Czekajcie, tylko sobie jeszcze tutaj posprawdzam. Naprawdę możecie... O matko. Ale oni są, tutaj mają drzewko. K P D A Victory to jest nudne. Oni w ogóle tutaj nic prawie nie robią z tego. Chyba mają jakieś właśnie rzeczy. Dobra, ale to już wszystko z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz. W następnym odcinku zapewne w środku albo pod koniec będziemy wywoływać wojnę i zobaczymy, jak się to stanie. Może nawet to będzie ostatni odcinek. No to był z wami jaholtv. Trzymajcie się ciepło. Cześć!